Zwykło się mówić, że polityka to jest raczej Warszawa, tam jest Sejm, tam są ministerstwa, tam się wykuwa system i pewnie jest tam trochę prawdy, ale nie do końca, bo politykę, ale tak naprawdę życie, życie odbywa się wszędzie, także w Koszalinie. Że jeżeli mówimy tutaj o osobach z niepełnosprawnościami, tworzymy system w Warszawie, często wykuwamy go wspólnie tak naprawdę przy wsparciu ludzi z całej Polski, ale oprócz systemu jest coś jeszcze. Musimy także budować świadomość społeczną. Nawet najlepszy system, nawet najlepsze rozwiązanie, które nie będzie miało poparcia społecznego, które nie będzie, które nie znajdzie zrozumienia wśród nas wszystkich, i to mówię o osobach z niepełnosprawnościami, tych bez niepełnosprawności, to daleko nie zajedziemy. I to, co się dzieje w Koszalinie już po raz dwudziesty pierwszy, jest czymś fenomenalnym właśnie w tym obszarze, właśnie w tym budowaniu świadomości społecznej. Ja z wielką radością po raz kolejny jestem na festiwalu, tym razem już w innej roli, bo jako pełnomocnik mogę, mogę i patronować temu Międzynarodowemu Festiwalowi Filmowemu Integracja Ty i Ja, ale także mogę po prostu to, co się tam będzie wykuwało, być może przenieść na jeszcze szersze wody. Bardzo, bardzo na to liczę. Po raz pierwszy na festiwalu byłem w roku dwa tysiące trzynastym, jadąc z Warszawy do Koszalina, przypominałem sobie te, te piękne momenty. Ja tam wtedy poznałem wiele z tych osób, które dzisiaj tutaj są razem ze mną i to jest niesamowite móc przyjechać do miejsca, które się tak świetnie rozwija, bo przy, przypomnę, że to jest największy festiwal filmowy dotyczący tematyki niepełnosprawności w Europie. Ten festiwal ma gdzieś też swoje zarzewia w Brukseli, w innych krajach europejskich, w kilkudziesięciu miastach w Polsce odbywają się małe festiwale. Niesamowita rzecz, która się dzieje na rzecz osób z niepełnosprawnościami, bo tak jak powiedziałem, to jak my podchodzimy do tego tematu ma szalenie ważną rolę, ale oprócz tej roli filmowej tutaj w Koszalinie, jutro mam nadzieję będę, będę wręczał nagrody za, za najlepszy film fabularny, dokumentalny, amatorski i, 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 i także y, nagrodę publiczności, w sensie nie wszystkie, że ja będę wręczał, ale będę mógł w tym, w tym uczestniczyć. Ale oprócz tego, co się dzieje w Koszalinie w tej sferze filmowej, kulturalnej, to także Koszalin słynie z fantastycznych sportowców, atletów, którzy chociaż mają niepełnosprawność, albo być może właśnie dlatego sięgnęli po wielkie, wielkie tytuły, medale Igrzysk Paralimpijskich, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, w Pucharach Świata, w wielu dyscyplinach tutaj za mną są i, i osoby, które rzucają kulą, rzucają maczugą, rzut maczugą, tak? Inne, inne dyscypliny. Naprawdę coś niesamowitego. Ja świeżo jestem po, po, po pobycie w Paryżu. Wróciłem w niedzielę z Igrzysk Paralimpijskich w Paryżu. To jest niesamowite widzieć pełne stadiony. Ludzi, którzy pomimo swojej niepełnosprawności przezwyciężają kompletnie jakiekolwiek granice. Mnóstwo ludzi to, to ogląda i to zostawia w człowieku takie wrażenie, że, że możemy dużo więcej niż się nam wydaje i że sport powinien być tym impulsem, który może zmienić życie ludzi. I tak też swoją rolę widzę jako pełnomocnik rządu do spraw osób z niepełnosprawnościami, aby dawać ludziom możliwości, aby poprzez sport, aby poprzez mądrą edukację, aby poprzez programy, które będą dawały ludziom możliwości, abyśmy my, mówię my, bo ja przecież też jestem osobą z wielką, dużą niepełnosprawnością, abyśmy nie byli więźniami czwartego piętra, abyśmy nie byli więźniami swoich małych metrów kwadratowych, abyśmy nie byli więźniami często swoich głów, bo ja pamiętam siebie sprzed dwudziestu czy może piętnastu lat, kiedy byłem więźniem swojej głowy. Dzisiaj już tym więźniem swojej głowy nie jestem i pomimo tej ogromnej niepełnosprawności jestem tu, gdzie jestem i mam nadzieję, że, że, że będą z tego owoce nie tylko dla mnie przede wszystkim, że to będą owoce dla tysięcy, setek tysięcy, milionów osób z niepełnosprawnościami. Bardzo się cieszę tutaj, że mamy, mamy pana wojewodę, który będzie, mam nadzieję, strzegł tych wszystkich rozwiązań, które my jako rząd będziemy w tej sferze systemowej wprowadzać i to, co tam zapadnie w Warszawie, to tutaj w Koszalinie czy w województwie zachodniopomorskim znajdzie po prostu upust w konkretnych rezultatach i że Koszalin będzie miał i jeszcze lepiej rozwijający się festiwal, ale także będą mieli jeszcze więcej państwo cudownych sportowców, którzy, którzy są chlubą nie tylko dla Koszalina, dla waszego województwa, ale dla całej Polski. I mam nadzieję, że w Los Angeles, bo wtedy będą kolejne za cztery lata igrzyska, ktoś z Koszalina wyląduje najpierw na Okęciu, tam go przywitają dziesiątki kibiców, przyjedzie tutaj w, w tej kwale do Koszalina i pokaże złoty medal, ale srebrny albo brązowy. Tak naprawdę każdy medal na tak wysokich, na tak wysokim szczeblu smakuje niesamowicie. Czego tutaj mamy także dowód, bo przecież kątem oka widziałem medale z wcześniejszych igrzysk.
Panie ministrze i bohaterowie dzisiejszego spotkania, osoby, które są pierwsze, drugie, trzecie, czwarte na świecie. Dla mnie to jest zaszczyt. Rozmawialiśmy przed chwilą, wcześniej, przed konferencją. Jeden tutaj z bohaterów dzisiejszego dnia powiedział, no tak, ale jestem czwarty na świecie, nie zdobyłem medalu. Powiedziałem mu, że ja chciałbym być w czymkolwiek czwarty na świecie. Pierwszy, drugi, to jest fenomenalnie, że w Zachodniopomorskim mamy takich sportowców. Dla mnie sportowcy, którzy nie są w pełni sprawni, czyli osobami z niepełnosprawnościami, to są podwójni bohaterowie, bo oni nie walczą tylko ze swoimi, rywaliza- ze swoimi konkurentami, ale najpierw muszą pokonać walkę samym sobą. O tym, o czym mówił pan minister, czyli najpierw muszą pokonać swoją niepełnosprawność w głowie, potem muszą ją pokonać fizycznie ćwicząc, a potem dopiero rywalizować z innymi. Więc jeżeli ktoś mówi, że paraolimpiada to jest miejsce, że gdzieś coś łatwiej można zdobyć, to oczywiście mówi nieprawdę, bo najpierw trzeba pokonać to w głowie, potem pokonać to fizycznie, a dopiero można stanąć do prawdziwych zawodów. Wielki szacunek, mamy tutaj złotych medalistów, wielokrotnych. Za chwilę będziemy, szef stowarzyszenia przedstawi te osoby i dla mnie napawa mnie to dumą to, że w Zachodniopomorskim, że w Koszalinie mamy taką grupę zapaleńców, którzy walczą nie tylko z własną niepełnosprawnością, ale walczą z całym światem i wygrywają. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. Dziękuję panu ministrowi, że był, że chciał dołączyć do nas, bo dla mnie, dla mnie to, ile, ile pan minister robi dla osób niepełnosprawnych, wiemy wszyscy. Tak, chciałbym też, żeby poczuli się wszyscy docenieni i przyjmijcie moje najgłębsze wyrazy szacunku oraz gratulacje, bo być najlepszym, a nawet czwartym na świecie, to jest naprawdę coś.
Ja w imieniu Stowarzyszenia Sportu Niepełnosprawnych Start Koszalin chciałbym zaprezentować moich kolegów i moich poprzedników, którzy zdobywali te medale na tych igrzyskach paraolimpijskich i spowodowali to, że Koszalin jest jak gdyby może nie największą jednostką sportową w kraju, ale dosyć prężną i stara się jak najmocniej te tradycje paraolimpijskie podtrzymywać. A dlaczego tak mówię? Ponieważ gościmy tutaj dzisiaj pana Aleksandra Popławskiego, założyciela obecnego Stowarzyszenia Sportu Niepełnosprawnych Start Koszalin, trzykrotnego złotego medalistę paraolimpijskiego i w sportach zimowych, i w sportach letnich. Czterokrotnego złotego medalistę paraolimpijskiego w wyciskaniu sztangi leżąc, również mojego kolegi z ławy sportowej, to no, musiałem to powiedzieć, miałem zaszczyt z nim startować, Ryszarda Folnarczyka.
Macieja Sochala, złotego medalistę z Igrzysk Paraolimpijskich w Rio de Janeiro w rzucie maczugą. I Grzegorza Lanzera, również mojego kolegę z ławy do wyciskania sztangi, był czwartym zawodnikiem Igrzysk Paraolimpijskich w Tokio. Natomiast jeszcze jedno słowo chciałbym powiedzieć. Brakuje tutaj dzisiaj naszego jednego kolegi, mianowicie Roberta Jachimowicza, który już wrócił z Paryża, z tegorocznych Igrzysk Paralimpijskich. Zajął tam szóste miejsce w rzucie dyskiem w klasie startowej F pięćdziesiąt dwa. Pewnie jest trochę niedosytu, ale wiemy też, no, ile wysiłku Robert włożył w to, żeby w ogóle wystartować w tych igrzyskach. Więc gratulujemy mu mimo wszystko. Robert się po prostu rozchorował. Jeszcze rano dzisiaj z nim rozmawiałem, byliśmy umówieni, że on tutaj będzie z nami. Niestety o piętnastej zadzwonił i to takim głosem, gdzie tylko ledwo mi powiedział, że nie jest w stanie przyjechać, więc w jego imieniu przepraszam, ale również jego tutaj trzeba docenić, a tym bardziej, że jest on też srebrnym medalistą właśnie w tej konkurencji, o której mówiłem, z Igrzysk w Rio de Janeiro.
Witam serdecznie. Ja dzisiaj jestem w roli akurat działacza sportowego, Klub Olimpijczyka Jantar oraz Zachodniopomorska Rada Olimpijska. No i kiedyś po prostu też troszeczkę bawiłam się sportem jako po prostu w Polsce zawody po prostu na Mistrzostwach Polski. Ale my wspieramy zawsze i wspieraliśmy naszych kolegów tutaj. I to jest bardzo ciężki sport, piękno sportu, piękne zobaczcie twarze i naprawdę coś pięknego. To są ambitne osoby, silne, które dążą do celu. I tak samo teraz jest właśnie Festiwal Integracji Ty i Ja, na który też i zapraszamy i też przyjeżdżają różni sportowcy i naprawdę gratulujemy tym naszym kolegom, którzy zdobyli te medale na Paralimpiadzie, no i również naszemu teraz Robertowi, którego w dniu dzisiejszym nie ma, bo się rozchorował, ale też trzymaliśmy za niego kciuki, bo bardzo dobry, silny człowiek i zajął te szóste miejsce.
Dzień dobry Państwu, Ryszard Fornalczyk, tak już powiedział tutaj Piotr Musiał, prezes startu, sześciokrotnie startowałem na igrzyskach, moja konkurencja wyciskanie sztangi leżąc, cztery złote medale, piąte miejsce pechowe w Sydney i czwarte miejsce jeszcze bardziej pechowe w Atenach, ale mając już cztery złote medale, ja nie myślałem o tych, o tych po prostu, no jeszcze mi się marzył medale, no nie wyszło, tak jak powiedziałem, mając swoje lata, to już po prostu dużo, dużo zrobiłem w życiu, także mięśnie moje już nie nadążały za tymi ciężarami, tak jak powiedziałem, w mojej kategorii w dwutysięcznym roku przyszedł zawodnik z Chin z uśmiechem na ustach, dwieście czterdzieści kilo, wycisnął. Ja wtedy byłem piąty, udało mi się dwieście siedem i pół, też się z tego cieszyłem, ale tu chcę dodać, że szesnaście osób ze Startu Koszalin startowało na igrzyskach letnich i zimowych. Dziesięciu, właściwie jedenastu zdobyłem medale. Zdobyliśmy dziesięć złotych, trzy srebrne i cztery brązowe medale. Także trójka dziewczyn i jeden kolega startowali na igrzyskach zimowych, gdzie zdobyli w sumie trzy złote i jeden brązowy medal. Także Start Koszalin jeszcze znany jest i, i sławny z tego, że e, mieliśmy zawodników na igrzyskach zimowych. Także cieszymy się bardzo z tego, że e, były i są takie sukcesy, ale się martwimy, że e, coraz mniej jest osób z niepełnosprawnością, które chcą tu u nas ćwiczyć, bo jak ja jeszcze będąc w starcie, jako wiceprezes, jak do mnie przychodzili, jak mówiłem, ile trzeba czasu, ile lat poświęcić, żeby dojść do ciężaru sto pięćdziesiąt kilo, to się łapali za głowę i mówią, dziękujemy, my idziemy do domu. Ale mówię, to jest, to jest wyrzeczenie, to jest duże poświęcenie, także naprawdę ja tutaj namawiam za pośrednictwem mediów, żeby te osoby niepełnosprawne przychodziły tutaj na ulicę Głowackiego, na Stary Kosir. Tam mamy swoją bazę treningową i po prostu wszystko, wszystko na miejscu. Prezes Piotr wyjaśni, podpowie, co dalej mają robić. I cieszymy się, że zawodnik Startu Koszalin był na Igrzyskach w Paryżu. Robert, szóste miejsce, to jeszcze, jeszcze jest dobre miejsce, ale, ale martwi mnie to, że Koszalin, miasto stutysięczne, nie ma zawodników. Chodzi tutaj o zawodników pełnosprawnych, tak? My się tym martwimy, bo y, miasto, które, tak powiedziałem, sto tysięcy ludzi, żeby nie było żadnego y, sportowca na Igrzyskach Olimpijskich. To jest naprawdę trochę przykre, ale, ale to po prostu już nie nasza działka. My zajmujemy się sportem niepełnosprawnych. Także dziękuję tutaj za przybycie i, i mówię, zachęcam i zapraszam wszystkie osoby niepełnosprawne. Mamy trzy sekcje: ciężarową, lekkoatletyka i pływanie. Mamy wspaniałych instruktorów, wspaniałych trenerów. Myślę, że za cztery lata może coś, może więcej osób poleci za ocean do Los Angeles na, na te osiemnaste Igrzyska Paraolimpijskie.